Co ja widzę w USA? Ja jestem Artur i nagrywam odcineczku Co widzę w Ameryce, a dzisiaj taką piękną rybę <laughs> złapałem. Piękne ząbki ma, nie? A naprawdę to jesteśmy w muzeum takim naturalnym dla dzieci i chcę wam pokazać, co tu jest. Tak więc zaczynamy. Ta oto piękna rybka. Tam jest takie coś. Tu jest taki piękny kuguarek. Gdzieś tam nazwę już słyszałem. Na wejściu jest jeszcze taka zabawa dla dzieci. Różne cuda tam można sobie porobić. Tu jest jeszcze kilka rybek. Tu jakaś taka duża pracownia, ale tu akurat coś nie działa. Chociaż nie, działa. O, popatrzcie, jaki piękny ten jeżozwierz. O, i tam żmijki są. Popatrzcie. Tu śniadanko ktoś dla mnie zostawił. I taka piękna rapucha. Ciekawe, czy jak ją pocałuję, to będę królewiczem. Wygląda jak nieżywa, ale obudź się. O, ta jest piękniejsza i żyje. Ruszaj się. Przed chwilą się ruszała, ale się nie chce. Jedynie ten tylko pracuje. Nie, też jakiś leniwy. No o, rusza się. Taki piękny plac zabaw dla dzieci. Z dźwiękami tych kaczuszek. Misiu zrobiony z różnych takich temacików. Tak wygląda z góry to wszystko. My lecimy dalej. O, opis misia jeszcze. Miś polarny. Tu jest jeszcze coś takiego, nie wiem, czy to jest do góry, czy na dół. O, może tak wam pokażę w całej okazałości. Jeszcze tak wam pokażę. Troszkę przyrządów jeszcze. Tu jest ten. Tu jest aparat, gdzie youtuberzy z czasów prehistorycznych z tego roku robili sobie zdjęcia. O nie, to jest... No tak, tam jest rok, a tu jest ten aparacik. Piękny, nie? Co tu jeszcze mamy fajnego? Troszkę kamieniów do rzucania, węgiel, jakieś mikroskopy. O, i czaszeczka. Mamy na prywatny event. Nie, no żartowałem, żeby mnie nie wpuścili. Tu są jeszcze takie odpoczywające zwierzątka.
Misiu. Fajny taki mały misiu. <laughs> W sumie fajny, ale nie chciałbym spotkać mamy tego misia gdzieś. To jest taki pokoik do oglądania motylków, ale za chwilę będziemy te motyle na żywo oglądać. Kaczuszka. Szkoda, że to jest za tym. O, jakieś węże. Myślałem, że to ten. Myślałem, że to rajtuski, a to <laughs> skóra z tego, z węża. <laughs> Troszkę ptaszków. Mały orzeł. O proszę. Tak to wszystko wygląda. Jest trochę tych eksponatów. Kiedyś taką sowę w Polsce miałem. Piękna sowa, nie? Popatrzcie. Tu jakieś polowanko. Fajnie to wygląda, bo jest są dźwięki różne. A tu taki duży. Fajną ma fryzurę, nie? Tutaj jelonek. Wygląda jak prawdziwy, nie? To jest miliony, miliony, tysiące ptaszków i opisanych. No ale co? Ja nie znam żadnego z tego. Może tego bociana jedynie wiem. I kaczkę. O, i orzeł jeszcze, i sowa. To trzy zgadnęłem. Trzy zgadnęłem. I tego czerwonego ptaszka kiedyś widziałem. Tu jest jeszcze jeden plac dla dzieci. Z różnymi takimi zabawami. Staram się to fotografować bez dzieci. Kiedyś tam ktoś na filmie mówił, że nie ma dzieci. Tu jest jeszcze taka zjeżdżalnia. I różne takie te temaciki. O, i króliczek jest. To jest ciekawy temat. Kula ziemska, tylko że tu jest okrągła, tak naprawdę jest płaska. No ale nic, oni chyba ją zrobili okrągłą, żeby się lepiej kręciło. Także... Kurde, nie wiem, o co chodzi, ale przed chwilą się zatrzymała ta kula. Co, tu jest jeszcze taka łódź. Łódź dla dzieci. Kurde, miały być motylki gdzieś, zaraz je znajdę. Ale spoko, nie? Łódeczka, taki cały plac zabaw dla dzieci.
Piękne okazy. To jest ten. Jest w Milwaukee chyba już wam pokazywałem też taki ogród z motylkami. I ten jest kolejny, nie? W sumie spoko. Spoko, można sobie troszeczkę popatrzeć na takie różne żywe rzeczy. Tam chyba w Milwaukee mi się zdaje, że większy ten ogród jest i więcej jest. Jak znajdę film, to wam podrzucę link. Znaczy <laughs> na moim kanale jak znajdę, bo tam jest taki bałagan. Popatrzcie, zaraz mi siądzie ten motyl na rękę, nie? No siadaj. Tam w Milwaukee normalnie siadały te motylki. Na razie nie siądzie, ale popatrzcie, jaki piękny. O, o tu ich się narobiło, tu jest piękny. Normalnie żywe motylki. Nic się nie boją, nie? Popatrzcie. Dopiero jak go dotknę, nawet jak go dotknę, nic się nie boi. Ale on wie, że nic mu nie grozi, ja jestem dobrym człowiekiem. Oj, tu chyba coś będzie. Podlatuję do niego z tyłu. Chyba coś będzie, popatrzcie. Co to się dzieje? Kurczę. Myślałem, że coś będzie, ale jednak odpuścił sobie. Jeszcze inne okazy mamy. Tu są opisy tych motylków. A pięknie latają, nie? O proszę, jak sobie śmiga. Kurde, no niby takie motylki. Z jednej strony mają fajnie, bo sobie tak latają, nie? Widzicie, jak ten przed chwilą tutaj leciał. No, następny. Ale z drugiej strony co? Całe życie w klatce. Czy może nie całe życie, ale... Nie no, w sumie całe, bo tu się wykluły pewnie i...
Troszkę je poobserwujemy. Może któryś wyląduje tutaj na mnie. W tym, co byłem, mówię, w tym innym... Moment.
Pięknie jedzą, nie?
Patrz tu, jakie ładne. Cała wylęgarnia tych motylów. Tak. Może nie po kolei, ale mniej więcej tak to wygląda. I tu już do takiego motylka dużego. Ciekawe, czy on jest żywy? Żywy, popatrzcie. On normalnie rusza ten. On zaraz sobie odfrunie. Jest ten. O, można sobie lupę wziąć, tak? I zobaczyć? Widać coś w tej lupie? Pokaż, Cyprianuś. Zobaczymy. Popatrzcie, jest taka lupa. Czekaj, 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 czekaj chwilę. O, lupa i można lepiej przeczytać. W sumie nie wiem, co ta lupa daje. Bez tej lupy daje.
Mamo, powiedz i tam na dole jest ładnie.
Ale jest tego troszkę. Tu jest cała ściana. Jak ktoś się interesuje takimi rzeczami, to spoko. Cyprian, ty się interesujesz takimi rzeczami, czy nie? Tu jeszcze troszeczkę motyli jest.
Widzisz, jaki duży motylek?
Ciekawe, czy te wszystkie motyle tam są, ale chyba nie ma, bo nie widziałem ich tam. Proszę, nawet żmije są piękne takie. Nie wiem, czy piękne, ale z takiej bliskości to żmii jeszcze nigdy nie widziałem. Oprócz tej, co mam w domu. <laughs> Co to jest, zygzakowata czy jaka? Tu jest jeszcze druga żmija gdzieś, tylko chyba poszła spać. O, tam się schowała, odpoczywa sobie. O, więcej jest tych żmij. Wróć się. Ta śpi? To też śpi. Tej się już nic nie chce, zaspała na sen zimowy. Ta jedynie chce uciec. No to... Ta chce uciec z klatki.
Także to jest kurwa taki temat kurwa tabu, nie?
Tak wyglądają ubikacje. Też siedzi, nie będę nagrywał. <laughs> Ale tak coś wyglądają.
No i tak, tu jest wyjście. Sami ocencie, czy to warto tu przyjechać, czy nie. Myślę, że dla dzieci spoko atrakcje, nie? Jak nie macie co robić z tymi małymi, niegrzecznymi dziećmi, to kurde, zawieźć je tutaj. Szkoda, że nie można takich dzieci zawieźć i zostawić na cały dzień. To by było fantastycznie. Tak wygląda to z zewnątrz. Tu macie nazwę. Dzięki za subskrybowanie, za komentowanie. No i zapraszam do następnego odcineczka, w którym będzie pokaz, albo już był. No nic, zobaczcie.